Jeśli oglądasz ten film, to znaczy, że to czas, żeby wdrożyć AI do Twojej pracy albo pracy Twojego zespołu. Chodź, pokażę Ci, jak to zrobić. Nazywam się Cezary Mazur i pomogę Ci przejść przez ten proces. W Polsce tylko niecałe 12% firm korzysta aktualnie ze sztucznej inteligencji. I nic w tym dziwnego, bo jesteśmy na początku transformacji AI, która będzie nabierać jeszcze większego tempa. I to od Ciebie zależy, czy wskoczysz do tego pociągu już teraz, czy dasz się wyprzedzić przez Twoją konkurencję. Firmy, które wprowadziły sztuczną inteligencję do swoich zespołów, już teraz zwiększyły ich produktywność o 40%. Średnio takie zespoły, które mają wdrożone AI do swojej pracy, zyskują do 13 godzin tygodniowo, a firmy, które wdrażają AI do wszystkich swoich zespołów, średnio zarabiają o 67% więcej niż wcześniej. Można to łatwo osiągnąć dzięki doradztwu, konsultacjom i szkoleniom z AI, które organizuję. Dzięki nim nie tylko masz szansę oswoić się ze sztuczną inteligencją, ale też nauczysz się mówić do AI tak, żeby w końcu zaczęło cię słuchać. Poznasz też sprawdzone narzędzia sztucznej inteligencji, takie jak ChatGPT, Perplexity czy NotebookLM, ale także dowiesz się, jak jeszcze lepiej wykorzystywać sztuczną inteligencję w Twojej codziennej pracy. Zainwestuj w kompetencje Twoje oraz Twojego zespołu. Naucz się używać sztucznej inteligencji już dziś. Lepszej okazji nie będzie. Zainteresowany? Przejdź do zakładki Kontakt i umów bezpłatną konsultację.